Szkoda, że do tej walki nie doszło. Może jeszcze się kiedyś spotkamy. Za 2, za 5, za 10 lat. Jako już takie mamy, wiesz, ja będę miała 5 dzieci, ona będzie miała 5 dzieci i takie weteranki freaków. Może się jeszcze kiedyś spotkamy. Na ten moment, no wiesz, wyszło jak wyszło, no trudno, ale prawdziwy pas jest u mnie i każdy to wie.
Jesteśmy na gali fen 34, a z nami zwyciężczyni walki kobiet Aniela Lil Masti Bogusz. Jeszcze raz gratulacje.
Siema, dzięki.
Powiedz, no jak smakował ten powrót po 2 latach przerwy?
O Jezu, super, ale jestem głodna cały czas i nienasycona. Szkoda, że walka była szybka. Trenerzy mi mówili, pociągnij trochę dłużej, jak zobaczysz, że możesz, to ciągnij. Ale wiesz, no co, no to co mogłam, to pokazałam. Zejście, wychwycenie nogi, obalenie. Chciałam balachę zrobić, ale Ada się odkręciła, więc duszenie. Taki szybki przebieg walki wam tutaj opowiedziałam. No i co, no jak było przerwał sędzia, to widać było po mojej minie, że taki mam niedosyt, wiesz. Nie było, wow, super, no nie, no wiesz, ja chciałabym więcej, więc mam niedosyt i już nie mogę się doczekać kolejnego powrotu do oktagonu.
Wyglądasz na kogoś, kto jeszcze by wyskoczył na jedną walkę tutaj.
No ja już może, wiesz, tutaj się coś zadzieje. <laughs>
Tutaj mogą być dymy, także myślę, że możesz wypatrywać swoje jakieś przeciwniczki. Powiedz, no właśnie, co ty myślisz o Adzie Śledź, jak się zaprezentowała, bo nie miała zbyt wiele, no jakby czasu, co ty o niej uważasz?
No miała niewielkie przygotowanie treningowe, więc i tak szacun za odwagę. I szacun za to, że wiesz, nie bała się, pod wpływem adrenaliny ruszyła na mnie, nawet wyprowadziła kopnięcie. No wiadomo, jak wychwyciłam, wiesz, jestem stary zapaśnik, <laughs> stara zapaśniczka, więc tutaj to, chociaż w zapasach nie ma kopnięć, ale my się tego bardzo uczymy dużo na sali, non stop to wałkujemy. Ale fajnie, no fajnie, odważna, wiesz, miała fajnych, fajnych kibiców. Więc trzymam za nią kciuki, niech się rozwija w tym freakowym sporcie.
Cała na złoto, nie można nie zauważyć, że cała na złoto. Dlaczego akurat taki kolor tutaj sobie wybrałaś?
No wiesz, no ja lubię błyszczeć, ja lubię świecić. To jest cała Lil Masti, wiesz, jak byłam mała, powiedziałam sobie, będę ociekać złotem, bo wychowałam się w domu, gdzie nie było kasy. Więc ja sobie to, wiesz, tak wbiłam do głowy, że realizuję to, tak? I to jest takie moje podejście do życia, no. Chcę przyciągać tym właśnie Zarabianie pieniędzy, spełnianie się, spełnianie marzeń, spełnianie celów i wszystko co dobre, co pozytywne.
No właśnie, możesz opowiedzieć nam troszkę o tym spełnianiu celów, bo właśnie ogłosiłaś niedawno nowy projekt. Możesz powiedzieć coś więcej na jego temat?
Tak, 31 maja w poniedziałek rusza już mój e-book o sile kobiet, o tym, jak stać się silną kobietą. Dużo osób ma trudności, problemy i te problemy ich przymiażdżają, tak? Oni myślą, że się wywalą i już nie wstaną. A ja pokazuję swoją historię, że się już przewaliłam na twarz, na beton wiele razy i za każdym razem wstałam. Za każdym razem trzeba wstawać do przodu. Nie miałam łatwo w życiu, dalej nie mam. Niektórym się może wydawać, że wszystko złote, wiesz, a nie wszystko złote, co się świeci, więc dalej mam swoje problemy, dalej mam swoje przeszkody. I wywalę się jeszcze nie raz, ale zawsze wstanę, nie poddam się i tego wiesz, taką energię chcę przekazywać i wiedzę każdemu, tak, każdej osobie. Więc myślę, że z tą historią w e-booku będzie się utożsamiać dużo osób.
Mhm. Dużo osób będzie się utożsamiać na pewno też z twoją kolejną walką. Jest już jakiś plan, jakiś konkretny przeciwnik, jakiś termin, bo wiemy, że unikałaś tego jeszcze przed walką. Czy możesz już powiedzieć coś więcej?
Tak, już się coś dzieje, wiesz, już mam kilka fajnych propozycji, kilka rywalek, więc wow, cieszę się i naprawdę są to dziewczyny, myślę, zaskoczą fest, po prostu mega zaskoczą każdego. Nie wiesz, no nic nie mogę zdradzać, ale Tak, wiesz, nie, ja od zawodowych sportowców to się trzymam z daleka, no wiesz.
Stricte freak fighterki?
Ja nie mam takich ambicji, wiesz, żeby walczyć w czysto sportowych walkach. Tylko friki, no. Friki, friki, bo ja też jestem freakiem. Ja też jestem freakiem, wiesz. Dużo trenuję, aczkolwiek, no, wciąż jestem freakiem.
Mhm, jasne. Powiedz, nie uwierzę, jeżeli powiesz, że nie widziałaś tego pojedynku. Nie uwierzę, jeżeli powiesz, że nie widziałaś walki Marty Linkiewicz z Kamilą Wybrańczyk. Co ty myślisz o tamtym pojedynku?
Nie, nie chcę komentować. Nie chcę komentować. Widziałam tak, nie jestem ignorantką, wiesz, ja lubię ten świat, ja lubię walki kobiet. Dla mnie każda laska, która wchodzi do oktagonu, to do niej wielki szacun i każda laska wtedy, wiesz, pokazuje siłę. Nawet jak nie pokaże się z jakiejś najlepszej strony, to i tak wielki szacun, to jest wielki stres. Ale nie skomentuję, nie chcę komentować. To już zostaje dla mnie.
Nie ma gdzieś żalu, że to jest historia, że ta sprawa no nie jest troszkę dokończona, bo wiemy, że Marta zrobiła duży progres. Na pewno byłaby dla ciebie dużo większą przeciwniczką niż w czasie pierwszego pojedynku.
Ja nie żałuję niczego. Niczego nie żałuję. Szkoda, że do tej walki nie doszło. Może jeszcze się kiedyś spotkamy. Za 2, za 5, za 10 lat. Jako już takie mamy, wiesz, ja będę miała 5 dzieci, ona będzie miała 5 dzieci i takie weteranki freaków. Może się jeszcze kiedyś spotkamy. Na ten moment, no wiesz, Wyszło jak wyszło, no trudno, ale prawdziwy pas jest u mnie i każdy to wie.
To chyba też pomysł na biznes taki. Wiemy, że rynek freak fightów się rozwija, to może oldboye MMA. Co ty na to?
No wiesz, aż tak daleko w przyszłość nie wybiegam. Co ma być, to będzie, zobaczymy. Nic nie dzieje się bez przyczyny.
Ozłocona i zwycięska Lil Masti, dziękuję ci jeszcze raz i jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo. Zapraszam również na zbiórkę na Liliankę. Jest to szczytny cel, dla niej tutaj jestem. Już jesteśmy na finiszu zbiórki, więc łączmy się. Zapraszam i dzięki za oglądanie.
Dziękujemy. Dzięki.